Siemano Tibijczyki, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak bić Scarlett Etzel, bossa Cobra Bastionu, którego możemy spotkać podczas wykonywania Grave Danger Questa. A dokładnie chodzi tu o podmisję The Order of the Cobra. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie filmu. Po wykonaniu wspomnianej misji z bossem możemy mierzyć się co 20 godzin. Scarlett atakuje w bardzo specyficzny sposób. Otóż boss jest prawie niezniszczalny i jedyny sposób na jego zabicie to umieszczenie go pomiędzy czterema lustrami skierowanymi w stronę bossa i zaatakowanie jej z ataku dystansowego, np. runy Avalanche albo GFB. Otrzyma ona wtedy 7,5 tysiąca obrażeń. Aby nie unieruchomić Scarlett pomiędzy lustrami, należy użyć Galhen Chestplate. Zbroja ta znajduje się na piedestale obok tronu i pojawia się co 30 sekund. Należy jednak pamiętać, że gdy będziemy stali blisko bossa, my także otrzymamy obrażenia. Bossa powinno się raczej bić solo. By pokonać Scarlett, należy jej zadać obrażenia 4 razy po 7,5 tysiąca. Nie należy jej atakować, kiedy znajduje się poza lustrami, ponieważ się uleczymy. Po pierwszym pokonaniu Scarlett Etzel otrzymamy osiągnięcie A Study in Scarlet. Lot, na jaki polujemy, to przede wszystkim Terugic Amulet, Cobra Rod, Cobra Wand, Cobra Hood, Cobra Sword, Cobra Axe, Cobra Club, Cobra Crossbow oraz Cobra Amulet. Mam nadzieję, że film jest dla Was przydatny. Zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania kanału. Dzięki.